Podanie! Nie ma podania! Szybciej! Odstawcie murek na dobrą odległość. Olek, przymierz drugi raz.
Olek!
Olek!
Przymierz!
Wojtek przed bramkarza. Kuba, szerzej! Kuba! Kuba Brzeski! Szerzej do prawej strony. Paweł! W pole karne! Może, zobacz, już, o tu! Już! Bliżej, Paweł! Padło.
Nie wiem. Ale się odbiła, no.
No co, niecelny strzał. Hop! Jedź, jedź, jedź do Kuby, jedź do Kuby. I hop przez środek. Brawo, hop! Hop, szybciej! Super! Tyłem do... Tak, zastawiaj, szukaj faulu. Hop! Dorzuć! Rewelka.
Dalej gramy, gramy!
Jasiek, hop! Ej, podajemy, podajemy, spokojnie.
Albo mocniej. To samo.
Spokojnie. Hop, sam!
Graj, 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 graj! Brawo! Brawo, Kubuś.
Bez asysty.
Brawo, Kubuś.
Brawo, Kuba. Widzisz, trudniejszą strzeliłeś, a łatwiejsza nie chciała.
Bardzo ładnie.
Zdecydowanie poprawiamy tak. I łamiesz do środka i szukasz lewego skrzydła, szukasz pomocnika. Wymieniamy dużą ilość podań. Nie na stojąco, nie na stojąco. Piła chodź, piła chodź. Halo, co ty robisz? Co ty robisz?
Na ziemię, na ziemię piłeczkę, sklej ją do ziemi.
Najpierw koledzy. Piła chodzi. Prowadź, prowadź. I daj. Super.
No dawaj, dawaj!
Szukaj z tyłu. Daj mu. Masz tam winia, dograj komuś. Obojętnie. Czas. Brawo, Jasiu. Olek jest. Czas, przyjmij.
No, po co?
Dziecko. Mnie nie interesuje, co ty chciałeś. Masz przyjąć piłkę i podać. Jaśku, rzucamy na nogi, dobrze? Żeby jemu było łatwiej. Rzucasz mu na głowę, mało mu łba nie oberwało. I jeszcze trener go obudzi. Paweł, pilnuj środka.
Tak.
Paweł nie
Wracamy, wracamy, podpieramy. Hop.
Brawo, Jan.
Nie zostawiamy piłki, do piłki, Wojtuś. Janek do siebie. O, ale cię kręci. Nie ma krycia od Babisza po tamtej stronie. Musisz kryć swojego zawodnika, Wojtuś. Na swojej stronie, a nie w środku. Złam to do środka. W czerwonych gramy. Nie ma kopnij biegi, nie ma kopnij biegi. Wszystko przyjmujemy i gramy piłeczką. Graj, Kubie, na nogi. Na nogi, trzymaj. Tak. Koledzy czekają. Koledzy czekają. Walcie. Walcie. Gramy tylko pasówką, lekko. Koledzy czekają.
Błażej Bogu plecy!
O. Szybciej graj do boku. Zejdź tutaj, pokaż się. Hop. Tak nie będziemy grali. Bramkarz wprowadza piłkę. Dobra?
Aj!
Brawo, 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 dobrze wszystko było. Ciupkę mocniej Wojtuś przysnął. Gramy, ale podejdź, Jasiek. A kto tu kryje? Halo? Jasiek, nie odbijamy piłki przed siebie, dobrze?
Nie na raz, Winio!
Czekaj.
Nie na raz!
Ojojej, ojojej. Nie ma Babisza. Tu się wracają. Nie odkręć się. Ty kręcisz do tamtej strony. Obserwuj piłkę i nogi, a nie piłkę.
Nie nas, tylko kręci Pawlisza.
Wprowadzaj.
I też szóstka.
Przyjmij piłkę i zagraj. O jest, o jest, o jest. Brawo, Janik. Obserwuj człowieka, bo cię kręcą. Nie wiesz, o co chodzi. Nie na raz, nie wyciągaj nogi, obserwuj.
Dawaj szybciej!
Szybciej.
I do przodu skrzydłem.
Dlaczego nie grasz tutaj do najbliższego piłki z pasem?
Wojtek, wywalcz ją!
Nie no, bramkę strzelili ładnie.
Kubuś do przodu i dośrodkowanie.
Nie wiem, ja nie widzę, wiesz, ja patrzę i...
Jeszcze! Zabierz mu, zabierz! Dobra, out.
Na mnie zero.
Dobra.
Dobrze.
Nie ma podania. Brawo, Winio, super.
Dobrze, brawo.
Nie ma podania, Olek, od ciebie. Przyjęcie, podanie, wyjście na pozycję. A my próbujemy tutaj nieudolnie coś prowadzić. Winio, nie, nie, spokojnie, po co tam idziesz?
Cofnij się, Winiu, cofnij się.
Tak, zostań sobie za obrońcami. O, hop. O, piłeczka, już rozpędzaj się. Hop. Hop. Brawo. Nie grasz pierwszego pasa, Jakub. Paweł, stań na linii pola karnego nie dalej. O. Podejdź, Winio. Podejdź, Winio. Boże, Winio. Zobacz. Winio jest.
Olek, podaj w lewo do Winia, a Winio strzeli.
Bliżej. No masz teraz dwóch w murze ty. Daj, Winio czeka. O!
Oś.
Dobre podanie. Klepiemy, spokój, Paweł.
Ale dobra, chociaż...
Dajesz, ale po ziemi. Gdzie są boczni obrońcy? O!
5-1. Podaj 0. No nie, no ja by to... No, jest
Olek, pokryj szóstkę. Szóstkę. Wchodzi.
Nie ma podania znowu. Masz dwóch skrzydłowych. Ani jednej akcji.
To nie 4 plus? U nas nie, u nas można u nas trójka plus maksimum. Trójkę. U nas można. Ja środę dostałem
Znowu nie ma wykończenia, nie ma podania.
Jeśli jest ABC, to możesz sobie zapisać. Albo...
Ruszamy się. Wiśniewski. No tak. Kulka Janowski. Lewy. Kulka Janowski. Pomagaj, pomagaj, no odbieraj piłkę Brzeski. Jedziemy 2 na 1.
I do przodu, do przodu, szybciej! Zgubił. To podaj ją. Dwóch.
Znowu nie podałeś kolegom. Znowu nie podałeś, Wojtek, kolegom.
Kryjemy?
Żadnego podania. Żadnego podania od ciebie, Wojtek. Dlaczego kręcisz się?
O jest.
Co robisz?
O jest.
Cała trójka. No nie mamy zawodników na boisku.
Wojtek, na skrzydło swoje wracaj.
Nie ma powrotu, nie ma podania.
Kryj dziewiątkę, kryj dziewiątkę, bo będzie do niego podanie zaraz.
Na lewej stronie masz grać. Ani jednego podania. O goście, tak. Ani jedno jak...
Z lewej! Dobra. Z lewej to gol nie wpadnie. Ach, Olek, patrz! Patrz bramkarza, gdzie stoi. Szybko wyprzedź go, szybciej! Nie daj mu, nie daj mu grać, nie daj. Dobrze. Aj.
Zobacz, co robisz znowu. Zobacz, co robisz znowu, Winio. Jest Winio.
Tutaj jest piłka, co nie? Załóżmy ten link, co nie?
Rusz się, Janek.
Szybciej podaj!
Ale nie widzisz wtedy. Zależy, czy tam jest bramka, bo jeśli tam jest bramka i staniesz tak.
Jeszcze gramy! Popraw to! Nie daj mu podać! O Jezu. Dobrze. Walcz. Jesteś, dawaj do przodu. Dobrze, Jolek, wchodź do przodu, wchodź!
Kubuś super. Uważaj.
Brawo. Pierwsza. Oj, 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 oj. Do boku gramy, do boku. Do boku gramy. Do boku, prawa, lewa, nie w przód.
Kubuś, ładnie grałeś. Ambitnie, bardzo mi się podoba.
No ale wiesz, ale może na przykład ja na przykład teraz skręcę nogę i to... Dawaj nogę!
Bardzo.
Dawaj nogę!
Bartek, biegamy. Benio, jedziemy, kółeczek. Już 5 kółek, a to niepotrzebnie, wiesz? Nie, nie w tym momencie. Nie dobra. Potruchtać, cały czas być w ruchu, cały czas podskakiwać, ruszać się.
Spokojnie. O jest. Olek mur.
Teraz Brzeski wchodzi do bramki. 5 metrów. Wyjdź, pokaż mu się, miałeś jedną, doskonałe podanie miałeś. Jeszcze by bliżej Winio. Masz Winia.
Jest. <laughs>
Do 3 razy sztuka.
Tak, nie ma za co.
Przepraszam? Ja mam jedno kółko?